Nie.
Blada róża, blada róża. O, skrzyneczka.
To włos, jak to wygląda.
Przytulę.
Fuj. O Boże, ochyctwo.
To ja.
Zero.
Chcesz latarkę? Jest zielona.
Nie.
Dobra.
Nie, nie, mam niebieską. Ja będę pamiętać, jak mi się wyczerpie. O, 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 o.
Czekaj, czekaj, ktoś lezie. To nie Wesker?
No?
Wesker.
No <laughs> Jezus.
Wesker.
Okay. Tak!
Tak, Wesker.
No idź! Trzeba będzie to wykaz. No super, sam moment wybrałeś. Było słychać, co powiedział, czy nie?
Nie.
Cicho już tam!
Wesker. No gdzieś, o to.
Nie widzę właśnie, kto jest. Co to jest?
Wesker, Wesker. Już go dorwał.
Ta tekstura się tak mieni, świeci w ogóle, co ma być? Dobra.
Nie, nie ściągaj się, stój.
No co mi się to zrobiło? Oro. Boże, no przecież tak się świecę, że dziwne, żeby mnie nie widział. Się nawet nie mam jak ukryć.
No poleciała. No to po to zrobiłem totem świecący, żeby można było szybko leczyć, uciekła. Ja nie rozumiem tych ludzi, ja nie ogarniam.
Pluła masakra.
Przecież widzi, że jest totem. Ona chce się sama leczyć. Dobra.
Ona ma swoje jelo. Poleciał do góry, na budynek.
Dziabie. Coś tam pomalutku, ale dziabie.
Jezu, ej, znara mi stąd. Boże. Co się zrobił? To make me angry.
Dlaczego? A czemu? Ice'a przecież gonił, a teraz ty?
Ice, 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 baby.
Hi, base, baby.
Tak, bo mi przyszedł tutaj z nim, jak gen robię.
A, no.
Poor performance indeed.
Dziękuję.
Za kumplami.
Przyszedł. Teraz do mnie przyszedł. No to...
Stars zapadło ciekawe.
Minutes is all I could spare to play with you.
Geny wybuchną? Nie.
Obraża mnie.
Czy ona przyjdzie po ciebie, pójdzie po ciebie?
Jakie on rajstopy w ogóle skulkowane, jak kiedyś w przedszkolu takie było, coś takie miałam rajstopy, że takie kulki się robiły i ta Frank takie to ma, no.
A tu robić, kurde. Nie.
O Boże, nie mogę.
No. <laughs>
Ej, chodź odkupić swoje winy, gnojku.
No.
No. Co robisz? Śmiewa mnie. Amino, okej. A nie, ten gen nie zrobiony, excellent.
No kurde, jak to długo trwa. No nie dało się, bo jak cię powiesił, to wszystko...
Ja wiem, excellent.
No to próbuję coś na środku, ale to...
My też jakoś to idzie jak...
No właśnie o to chodzi.
Niby w dwójkę robimy, ale jakoś tak nie wiem. Aha, oni się tam na budynku ganiają, dobra.
Tak, tak, ganiają się. Mhm.
Może ona wytrzyma jeszcze trochę. Chociaż dwa te geny zrobić, nie?
Mm. I na małej łódce fajnie zaczęliśmy właśnie z Ice'em.
Ja nie wiem, czy jak ty nie skończysz, to czy nam gena nie zablokujesz.
To ja poczekam trochę.
Ale to nic nie da. Albo my ci zablokujemy, albo ty nam. On do nas już biegnie, nie wierzę w to, co za...
Kończcie. Tak, zablokowało mi. Mhm.
No. Tak jak myślałam.
O ja pierdzielam, miałem już końcóweczkę.
Wiem, wiem. Ale dobrze, że jakby nam pozwoliłeś, bo on był przy nas. Jakby nam zablokowało, żebyśmy tego nie zrobili. Bryle założył, tak.
Gonicie? Jezu, jak to długo będzie trwało?
Ani nie próbuj.
Dobra, już.
Dawaj.
Jesteś na dużym?
Jezu!
A nie, tu jesteś, okej.
Boże, jak on mi się... Ja myślałam, że on jest całkiem z innej <laughs> strony. Wjechał we mnie, ty! Psiu! Się zlękłam.
A tu nie ma nic, okej. Tu jest coś. Dobra, idę do ciebie.
Ubrałam się jak Zośka po prostu.
Tutaj jest ten gen. On jest... Aha, zablokowany, dobra. Pytanie, czy wybucha, czy regresuje się, czy co robi się? Dobra, ciul, idę po ciebie.
Czekaj szybciutko jeszcze. A chodź tutaj, o tu, bo będzie szybciej.
Tak muszę po szpreja iść.
Tam jest, nie? Obok totemu. Weź se.
Aha, dobra.
A już ma tą.
Bier to.
Dobra, mają. Dojdzie na małą łódkę, kurde, bo tutaj na małej łódce jest też właśnie fajny gen zrobiony.
Odłóż to. Na amino gdzieś robi. Mhm.
Pięknie.
To tego nie, by trzeba było naprawdę ten na tej... Nie, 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 zostaw.
Serio?
Tak.
Kurde, daj ja się podłożę.
No a dasz radę?
Nie wiem, idę do ciebie.
On wiedział, że mam tego.
A, chuj. Mhm.
DS mi minie, nie zdążę. Mhm. O Jezu, bo ja mnie nie umie znaleźć, on jest jakiś nienormalny.
Tak? Minęło ci?
No. Tak, bo nie widział, gdzie leżę. Chory.
You will not.
Nie przeżyjesz do świtu, mi powiedział. Obszczymur jakiś.
Dobra, poszedł tam do nich.
Idę na oglądanie.
Tam właśnie na tej łódce fajny był gen, ale widzę, że on tam łazi.
Będzie pilnować, nie? Dobra, ja już mam na oglądanku.
Bo w sumie mógłbym się wrócić na tą łódkę, bo... A, pierdolę.
Jak się wrócisz, to ona pewnie zaraz przyjdzie. Bo on wie, że tam jest dużo, nie?
Co one robią?
Już.
A tam, dobra.
Jedna biegnie, a on ucieka przed nim.
Idę zobaczyć tego gena tu. On też był fajnie zrobiony. O, mało wiele.
No, w sumie.
Ale dostał. Tylko że on teraz mi powiesi i znowu mi to weźmie się zrobi. Te pazury.
Wybuchnie?
Nie, pazury się robią chyba od razu. A nie, ty mówiłaś, że po zrobieniu. Dobra, to nie.
Jak ktoś inny. No, on już tu idzie, nie? Aha. Chyba szczeznę.
No nie widział.
Nie ruszaj się! <laughs> No!
A, tu. Gdzie?
Aha, bo on za wszelką cenę. <laughs> Za wszelką cenę musi te rzucanki robić.
Jeszcze mogę?
Ja.
Okej.
Za pierwszym razem się nie odbiłeś od przeszkody, więc się nie ranił.
A, to tak to działa.
Biegnie?
<laughs>
Ja, robi zaraz. Bziu, bziu.
Dorwał mnie. Jezus, jak mnie rzuca już.
O co mu się stało? Jakiś taki był... Widziałeś? Taki jakiś...
No?
U mnie taki jakiś zgarbiony łeb tak wcisło. Wsisło.
Co oni tam robią? Kończą to? Na tej łódce powinni już skończyć.
<laughs> Hajna. Tak, robią we dwójkę tu.
No ale zaraz pewnie będę...
Skończą to. Dadzą.
Kończą to?
A, zablokowało im się.
No tak myślałem.
No i pozdro. I teraz uciekają w popłochu.
Widzę ich.
Mogli po ciebie przyjść, nie?
No chociaż jeden. Mogliby się przede wszystkim rozdzielić. <laughs> To by było cudnie.
Nie wiem, on chyba... Nie.
No nie.
Ona przyjdzie.
Chyba nikt tutaj.
Nie, ona chyba.
Tak?
No, tak mi się wydaje, bo kieruje się w twoją stronę, ale co z tego wyjdzie? On się tu z nim gania na razie. Bardzo źle to. A, bo jeszcze jakieś... Dobra.
O, wyleczysz mnie, czy coś w tym rodzaju?
No ten niestety wisi.
A ja jestem zatruty? Tak.
Trudy.
Szpreja muszę. Patrz, jak go ci... Widzisz? W ogóle go nie słychać. Widziałeś?
No, bo jesteś oślepiony, ale czemu? A, pewnie jakieś tam zaś.
A. No nie, no dorwał mnie, nie wytrzymam. To nie tak miało być.
No właśnie tak mi się wydawało, jakby sapał, ale on jest taki dość niski, go nie widać, nie? Jak on biega. Przez paletkę szybko. Przez okno.
<laughs> Okienko.
Jakie?
Jeszcze jedno. 50 okienek. Nie ma paletki tu?
Dalej nie da. No nie ma.
A, tu jest. Już mnie wziął, aha.
To ja.
Kończcie to, bo zaraz znowu będą te. No, nareszcie.
No i tak jeszcze jeden wam został. Już wszyscy mają po dwa.
Ja miałem taki też zaczęty przy górce, też taki fajny miałem. Gdzie tu jest? Heniek. Aha, ty gdzie jesteś? O tu, właśnie. Tu miałem zaczęty.
No, zaś zablokowany. No i ona cię wyleczy za ten czas, nie?
Obróć sobie kamerę, bo jak będzie wyłączone, to go nie będziesz widział. Kurwa, już blisko. <laughs> To jest najgorsze takie napięcie, nie? Przy tej końcówce. Musicie się wyleczyć.
Gdzie to jest? Tu i tam. No on ginie.
Mhm.
Jak tu teraz otworzyć te drzwi? Szuka padocha jakaś.
Te drzwi. <laughs>
Idę po szpreja.
Idź po szpreja, idę do młodego, zaraz przyjdę, a wy uciekajcie.
Dobra. Skubaniec teraz będzie łaził z bramy do bramy. Zaraz mnie coś potarga. Ona otwiera. To jak ona otwiera, to może on ją weźmie. Tak. I wtedy ona się poświęci dla mnie. <laughs> No ja nie mogę jej dawać plecku, bo on mi drapnie, jak mnie dziabnie. Ona tam pobiegła. Co mam robić? A dobra, koniec już. Tara!
Okej.
Jesteśmy. No, mamy, tak, mamy nową mapę.
Jesteśmy, jesteśmy.
<laughs> Chyba posrało.
<laughs>
Wzięliśmy nową mapę. No i tak o. The Walking Dead. Nie ma.
Ona powiedziała, że work together, jo. Wekna. Już widzę po skrzyniach.
No, bo widzę te w skrzyniach.
Mhm. Co to masz za irokez? <gasps> Jakie testy małe, Boże.
Nie. Aha, jak jest w pobliżu, to są małe testy.
No, czy on się zbliża. Mhm.
Mhm. Kurde, ta ona tu idzie, lezie do nas. Ja pierdolę, co robimy?
Ja robię.
Widzę.
Jak się zacznie zbliżać, to będziemy spieprzać.
Dobra. Dobra, poszedł za nią. <gasps> Ja nie umiem takich małych testów.
Nara. Ci misiona te, patrz jakie ona ma muły.
No widzę.
Syfikasz? No.
Sfigasz. Ja nie lubię takich małych. Mi to się nie da.
No ale Grzesiek, no nikt nie lubi. <laughs>
Durna. <laughs> No i patrz, lezie do nas, no.
Nie, jeszcze nie, uspokój się. <laughs> Nie panikuj.
Panikuję już.
Ja też czuję taki niepokój w klacie, <laughs> że masakra.
Dobra.
Uff.
Idziesz tam próbować coś?
Stany lękowe. Mm. Ja już się nie nadaję do tego. Mhm. Nie, on patrzy chyba.
On tutaj ją prowadzi? Nie, no on ją tutaj.
Nie wiem, w ogóle idą jakoś dziwnie, ona pod skosem.
Poszedł do ciebie, wiesz o tym.
Nie zrobisz mi. No na pewno. Jakimś gównem. Śmiech chyba. Dobra. Uwielbiam killerów, którzy ci nawet nie dotkną, a ty leżysz. Bo on wysyła jakieś... Aha, dobra, no. Jakieś ręce.
Jezus, ile ja mam tych na sobie ikonek.
Kurwa.
Jedną ikonkę od klauna mam taką. Wal się na ryj.
Dawaj dupkę. Hips. O, słyszę cię.
No wiem, latamy jak poparzeni.
Stop. Stop!
Czekaj, ja cię mogę, bo pierwszego, bo też ja szybciej.
Spokój się. <laughs> Jaki w ogóle pobudliwy.
Ja mam strzykawkę, więc może nie trzeba.
Nie trzeba. <laughs>
No jak chcesz.
Powiedziała, że może trochę zaboleć. To uważaj. Ona w ogóle gada jak ta Orela, tak mi się bardzo kojarzy tą głowę. Jezus, sorry, klaunowate. Nie spodziewałam <laughs> się.
Przycięła mnie. No i lezie.
Jezu, jak to zadupia te. Przecież ja zanim ja cię...
Czekaj.
Dobra, ja go biorę. Lulok. Dobra, już nie być taki święty. Paleta, paleta, paleta.
Strzykawkę wziąłem.
Aha, bo te beboki coś mnie zabiją. Dobra.
Beboki puszcza, no. No tam robią koło ciebie. A ta strzykawka to strasznie długo.
Jak zwykle do piwnicy. Bo jak musisz chodzić, jak biegasz, to będzie dłużej.
A, ja pierdzielę, ja nie mam teraz czasu na pierdy.
Zacznij chodzić, to szybciej cię wyleczy.
Chciałem.
A człowiek nawet nie zdąży pierdnąć.
No.
Zdejmij mnie z tego, ona się drze, głupia. <laughs> Boże. <clears throat>
Idzie tam ktoś po ciebie?
Nie.
Idzie. Idzie.
<laughs> Jakaś kulapeta. Idzie, idzie, ale też ranna. Bardzo źle. No rób mnie lecz, bo masz perk. Szybciutko. O Boże. To ona z tym perkiem tak mnie leczy wolno? Co to ma być? A, bo on się tu kręci.
Ale masz dużo ikonek? Ja miałem strasznie dużo ikonek. Tyle nasrane było.
No, zacięła mnie, ona nie da rady tego.
Jakiś kuźwa klątwy. 1, trzecia, siódma. Idzie tam do was, uważaj. Ja nie wiem, czy to jest sens, że...
Wiem, ona nie da... Kurde, chodź. Aha, dobra, super. Ona powiedziała, że mam u ciebie dług.
No ale to tylko... Idziesz ściągnąć tamtą?
Jak? <laughs> A to ściągnę. O Boże.
Ja idę po tego.
Jak on tutaj wysyła nam jakieś kulki, nie kulki.
Gaba kulka.
Elo. Drzewo życia, życzę. No Boże, te ręce jego. Boże, już nawet postać nie jojczak się nie... Dobra. Wszystko, co fajne z tej gry zabierają mi.
One nie chcą się wyleczyć. Chciałem ich wyleczyć, bo mam szybkie leczonko. Gdzie ty jesteś? A tam.
No ja wiszę. Gdzie jesteś, Rick powiedziała.
Ale to dajcie się wyleczyć. O Jezus Maria. Idę po ciebie.
Mhm. Nie, one latają takie, nie? W popłochu też.
Mhm, mhm. Tylko czemu ja nie mam tego paska szybkiego leczenia? Przecież...
No masz. Tylko że on ma coś tak...
No ale jak robię... A jest, teraz.
No bo jak jesteś w jego tym, no to te zwolnione leczenie przez te klaunowe. Jezu, jak ścięło coś.
A! Aha, to dlatego.
Elo.
Idziemy tu?
Ja nigdzie nie idę.
A weź, stój, chodź no tu.
Dzięki, powiedziała. Co chcesz? Gdzie jesteś?
No bo ja chcę ją wyleczyć, bo mam szybkie leczonko.
Idziemy do gena. Jestem z tobą.
Aha, ona
Powiedziała. Powiedziała.
A czemu ja nie wisiałem jeszcze? To teraz jo.
No taki jesteś właśnie. O Boże, zaś te testy.
Weź.
Idź do niego. On cię gonił. No.
No chodź, chodź.
O Jezu, no nara.
Aha, ona przeszła. Nie, nie wytrzymam.
No co on robi? Boże, utknęłam w sianie.
To ja nie wiem.
Ja wiem. Wziąłem ją od gena.
Wziął ją.
Szczan.
Znowu miałem klauna. Ja nie umiem, jak jest klaun. Taka padocha jakaś.
Cicho, Missiona, kurwa.
A, bo ona ci wyje.
Strasznie ona się drze. To bardzo głośno.
Kulkę mi puścił.
No, zostaliśmy w dwójkę, nie?
Dobra, goni mnie.
Fajnie.
Chcesz się tam Aha, bo zresztą. Aha, wróciłaś się do tego.
No, robię, robię.
Die, motherfucker.
Tak ci powiedział?
No.
<laughs> Na pewno! O Boże.
Idzie do ciebie. <laughs> Poszedł do ciebie.
<laughs> Się uduszy zaraz.
A to dalej tam robi twardo. No rób, rób.
Piu! Co? Idź stąd. Zobacz, tu se weź to. Se zezryj. No. <clears throat> On coś tak jakby mi pozwala troszeczkę, wiesz?
Aha.
Zobaczymy, no.
Się troszkę poznęcać.
Piu, pi, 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 piu.
O Jezu, ile ja mam... Chyba żartujesz.
No idź stąd, bo się nie wyleczymy.
A weź spróbuj, spróbuj. Spróbuj leczyć mnie.
No je!
Ale weź to zrób.
<laughs>
Ja nie umiem.
Ale co, ten test?
No? Miałaś taki szybki test? Ja miałem dwie ikonki.
Trafiłam.
Aha.
Ale strasznie ciężko, no bo on by musiał odejść stąd i zabrać te ikony. Masakra jakaś.
Jak to długo trwa? Co się dzieje?
<laughs> Nie chcę mi się tego robić. 3 geny jeszcze, przecież my się zesramy. Zaś w dwójkę zostaniemy. Nie, nawet nie chcę leczenia, dajcie spokój. Chodź.
Pokaż. No, ja mam te dwie ikony. Gdzie idziemy? Tu? Tu jest, patrz.
Chodź. A ten mój? Ja go nie skończyłam w końcu.
Gdzie ten kombajn?
Dobra, to rób, a ja wrócę do tamtego, żeby skończyć.
Okej. Nabrał ikonek, rozumiesz?
No nic się nie da zrobić, taki gnojek.
To się nie da. A kopnął ten twój?
Tak. Jezu, no wybuchłam zaś, bo on... Nie. Zwariuję z nim.
Bo on jest tam gdzieś koło ciebie?
Tak.
Aha, ja nie mam go tu.
O, już go nie ma. Dobra, może do ciebie pójdzie.
Na razie cisza.
Nie komentuję swojego zachowania, tak?
Wybuchłaś?
<laughs>
To właśnie widziałem. Abyś się nie przyznała.
Nie. No szkoda słów. No przyjdzie, jak mnie dżisnie za to wszystko, to się skończy.
Widziałem to. Ja mam empatię, ja wszystko widzę.
Jakiś szpiegus.
Jezu, a tego jeszcze jednego to zrobimy razem, chyba że on nam nie da.
Dobra. Łazi gdzieś tu. Goni mnie, nie wiem.
Tak?
Nie wiem, czy jest miło nastawiony, czy... No widzisz mnie, nie?
Zaraz będzie jakaś, wiesz.
To tutaj będę robić.
Ja widzę cię.
No, to chodź.
Okej, idę. Dwudziestkę, uuu. A ja chcę. Co to daje to?
A ty przyjdziesz gena robić, a nie sobie losować w skrzyneczki?
Co to jest?
Zapłacisz za to, powiedział. No już idzie przez ciebie.
Co ja zrobiłem?
Nie wiem, coś mu na złość. Idzie, hajne ma.
Czy ja wybuchnę zaraz?
Nie możesz, to już ostatni.
Ja ci mówię, że on coś szykuje coś na koniec.
No, zesramy się. Nie wiem, do której bramy.
Czy daj cię wyleczę. A nie, nie teraz.
Nie, nie. Nie spieprzamy. Nie ma co. Poczekaj, kolejkę zrób. Aha. Dobra, ratuj mnie.
Czekaj, no zrobimy wyścigi. Aha.
Nie. Dobra, idziemy. Bo nie wiadomo, co on nam <laughs> zrobi jeszcze.
<laughs>